Jolanta Erol, witam Państwa i zapraszam na Kurier Mazowiecki. Blisko 100 wystawców z całej Polski prezentuje w Poświętnem najnowsze rozwiązania techniczne, sprzęt rolniczy i nowe odmiany roślin, kukurydzy i buraka.
Pokazy sprzętu rolniczego i środków do produkcji rolnej, wykłady prowadzone przez naukowców z Instytutu Ochrony Roślin z Poznania i blisko 100 wystawców z całej Polski. Do tego stoiska z materiałami informacyjnymi i fachowe doradztwo. Dziś w Poświętnem odbyła się 14. edycja jednej z największych imprez rolniczych na Mazowszu.
Mówimy to, co nowego i jakie są tendencje na rok przyszły w ramach tych dwóch produkcji, kukurydzy i buraka, jak również staramy się podsumować trochę miniony rok.
A ten według najnowszych danych był dla rolników bardzo udany.
Rok bieżący jest rokiem rekordowym. Wzrost nastąpił o 60% w stosunku do roku poprzedniego. To jest ponad 130 tysięcy hektarów uprawianych jest kukurydzy na Mazowszu.
Tak duży wzrost produkcji kukurydzy nie jest przypadkowy.
Jest to roślina niezwykła, roślina przyszłości i ma szansę w różnych dziedzinach być zapisana. To nie tylko pasza, ale odnawialne źródło energii, to również warzywo, a również i roślina ozdobna.
Ogromnym zainteresowaniem cieszyły się poletka pokazowe, na których zaprezentowano kilkadziesiąt odmian kukurydzy i buraka. Można było zobaczyć też najnowszy sprzęt rolniczy. Imprezę odwiedziło blisko 6 tysięcy osób.
Podsumowanie niedzieli o 21:45 spotka się z Państwem Marzena Perdion. Zapraszam, miłego wieczoru.